Kołodziejczyk. Wystąpili Stanisław Brudny, Marian Opania, Robert Konecki, Wojciech Paszkowski, Artur Janusiak i inni.
Majka, oryginalna taśma do klocków. Tnij, kształtuj, przyklejaj i buduj. Na rogach, na oknach. Zupełnie nowy świat z Majką. Elastyczna, samoprzylepna, wielokrotnego użytku. Majka przewraca świat do góry nogami. Pasuje do wszystkich twoich klocków. Przyklejaj na bokach i dookoła. Twórz nowe kształty i buduj jak tylko chcesz. A teraz nowość. Majka świecąca w ciemności. Majka, oryginalna taśma do klocków.
Zabawki z E P. Wielka frajda.
Peppa Pig. Dziś cała rodzina Peppy jedzie na wycieczkę. Peppa ma teraz duży żółty samochód kempingowy. O, wszyscy się zmieścili. Nawet ławka i stół. Czas na piknik. Baw się z Peppą. Samochody kempingowe Peppy od T M Toys.
Nowość od Lego Chima. Zakręć wirującymi pnączami. Rzuć wyzwanie kolegom i ścigaj się. Przemknij pomiędzy pnączami i zdobądź magiczne chi. Z nowymi zestawami Speedors Lego Chima.
Mm, chodzą za mną swojskie smaczki, teraz nowość, pyszne flaczki. To Zupa Romana. Nowe flaczki są sycące i gorące, smakiem kusi mnie. Zupa Romana. Pieszczą każde podniebienie takie flaczki. To marzenie. Tradycyjnie palce lizać pyszne polskie.
Nowość. Teraz flaczki. Swojskie smaczki. Amino. Z wami od czterdziestu lat.
Dlaczego to my zawsze czekamy na te liczby na początku?
Bo z nią tworzymy coś wielkiego.
No!
W kumulacji Lotto do wygrania trzy miliony złotych. Graj o trzy miliony w punktach Lotto.
Życie, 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 życia piękny dar. Budzi się.
Klienta filarum kropka p l.